Dziś test kolejnego zasilacza, ale spokojnie, nie kosztuje on miliona monet, a mowa o Endorfy Vero L6. Moi drodzy, witam Was bardzo serdecznie. Przyjechały do mnie wprawdzie dwa zasilacze Vero L6, jeden o mocy 650, drugi 750 W, ale testował będę tylko jeden, dlatego też na karcie społeczność na moim kanale spytałem się Was, który mam podłączyć pod mój tester. Większość wybrała 750. Oczywiście na temat 650 też Wam kilka słów powiem. Co do zasilacza, na opakowaniu mamy znaczek z certyfikatem jeszcze 80+, dokładnie brąz, aczkolwiek wiem, że Endorfy wysłało te zasilacze do Cybenetics i tam został przyznany im certyfikat Silver, czyli oczko wyżej. Mamy tutaj standard ATX 3.1 i wsparcie dla PCI Express 5.1. Także w komplecie dorzucony jest ten nowy przewód 12V 2x6 pin. Pięcioletnia gwarancja i producent chwali się, że ten zasilacz jest bardzo cichy, ale do tego sobie przejdziemy jeszcze na koniec tego filmu. Co do długości zasilacza to niewiele, bo 14 cm, czy jak to woli 140 mm, także do większości obudów spokojnie Wam się zmieści, ba mało tego, do każdej praktycznie, czy to micro ATX, czy też ATX. Na obydwu bokach jest tłoczone logo Endorfy, na górze tabliczka znamionowa, no i wnętrze zasilacza chłodzi 120 mm zasilacz Stratus o maksymalnej prędkości obrotowej 1800 i z łożyskiem FDB. Nie jest to jednostka modularna, natomiast wszystkie przewody są płaskie w postaci taśmy w kolorze czarnym i znajdziemy tu m.in. przewód 24-pinowy zasilający płytę główną o długości 570 mm, dwie końcówki 8-pinowe EPS 4+4 pin na jednym przewodzie, długość to 820 mm. Dalej mamy przewód z końcówką PCI Express 6+2 pin plus jeszcze dwie końcówki na drugim przewodzie, długość to 560 mm. Natomiast w przypadku zasilacza 650 W mamy tylko dwie końcówki PCI Express 6+2 pin i to na jednym przewodzie. Kolejny przewód PCI Express, tym razem 12V 2x6 pin. W 750 jest to 600 W, w 650 450 W, długość 600 mm. No i zostały nam peryferia. Na pierwszym przewodzie trzy końcówki SATA, dwie kątowe, jedna prosta, długość 900 mm i kolejny jest to mieszanka dwóch SATA, jednego Molexa, również 900 mm. Co do grubości przewodów jest to 18 AWG, poza przewodami 12V 2x6 pin, tutaj mamy 16 AWG. Co do rozkładu linii, w przypadku 750 na linii 12 V jest to 62,5 A, co daje nam 750 W i na linii 3,3 i 5 V po 20 A łączna obciążalność to 100 W. A jeżeli chodzi o 650, tutaj na linii 12 V mamy 54 A, co daje nam 648 W. Tyle wydaje mi się z ważniejszych rzeczy, także za chwilkę zobaczycie wyniki testów, natomiast zanim to nastąpi, to jeszcze Krótko omówię Wam te najważniejsze elementy wnętrza zasilacza. Zaraz na wejściu zasilania znajduje się pierwsza faza filtrowania w postaci dwóch kondensatorów typu Y i jednego typu X. Później już na laminacie jest warystor, dwie cewki i kolejne dwa kondensatory typu Y i jeden typu X. Na górze widać cewkę aktywnego PFC, jak i radiator chłodzący jej tranzystory. Nad radiatorem jest główny kondensator TIPO o pojemności 470 mikrofaradów, mogący pracować w temperaturze do 105 stopni Celsjusza, a pod radiatorem widzimy główny tranzystor. Pod nim jest niewielki radiator, który chłodzi prostownik linii 12 V. No i zwróćcie uwagę, że przetwornica DC-DC znajduje się na głównym laminacie, a nie osobnej płytce drukowanej. Wszystkie kondensatory na stronie wtórnej, zarówno te elektrolityczne, jak i polimerowe, są marki TIPO, mogące pracować w temperaturze do 105 stopni. Jeśli chodzi o wnętrze Vero L6 650 W, to tutaj mamy główny kondensator o mniejszej pojemności, bo 390 mikrofaradów i mniej też jest kondensatorów na stronie wtórnej. Przechodzimy zatem do wyników testów. Zacznę od regulacji napięć, która na linii 12 V wyniosła zaledwie 0,13%. Bardzo dobry wynik notujemy także na linii 5 V, gdzie regulacja to 0,16%. No i nie inaczej jest w przypadku regulacji na linii 3,3 V, ta wyniosła 0,24%, co jest wynikiem rewelacyjnym jak na tą linię. Bez zamknięcia zasilacz przeszedł testy crossload, zarówno te na linii 12 V, jak i 3,3 i 5 V. Przypomnę tylko, ten drugi scenariusz nie jest możliwy do uzyskania podczas normalnego użytkowania komputera. Bardzo dobrze wypadł Power Factor, który średnio wynosi 0,96, czyli sporo lepiej jak zakłada norma. Tętnienia napięć są poniżej dopuszczalnych norm, które wynoszą odpowiednio 50 mV na liniach 3,3 i 5 V i 120 mV na linii 12 V. Więcej o tym w podsumowaniu. Średnia sprawność zasilacza ze wszystkich pomiarów to 87,79%, co pozwala uzyskać tej jednostce certyfikat Cybenetics Silver. I zwróćcie uwagę, że najwyższą sprawność zasilacz osiągnął przy obciążeniu 30 do 60%. Dobrze wypada też sprawność na linii 5 VSB, gdzie średnia wyniosła prawie 78% przy zakładanej normie na poziomie 72%. Co do sprawności na niskich obciążeniach, to również nie mam uwag i odpowiednio wyniosła ona prawie 79% przy 50 W i ponad 84% przy 80 W. Zerknijcie teraz na obroty wentylatora. Minimalnie obracał się on z prędkością 390 na minutę, a maksymalnie 1770, czyli maks jego prędkości obrotowej. A jak to się przełożyło na kulturę pracy? Mianowicie zasilacz bardzo cichy będzie do obciążenia 50%, przyzwoicie będzie na obciążeniu 60%, niestety później robi się głośno i od 80% bardzo głośno. Co do temperatur elektroniki wewnątrz zasilacza, to nie ma się czego obawiać, bo kamera termowizyjna odnotowała okolice 43 stopni Celsjusza w najcieplejszym miejscu. No i na koniec sprawdziłem jeszcze zabezpieczenie OPP. O ile te działa bez najmniejszego zarzutu, o tyle sam poziom jego ustawienia moim zdaniem jest trochę zbyt wysoki, bo zasilacz wyłączył się dopiero przy obciążeniu przekraczającym 1036 W. Dodać jednak trzeba, że do tego momentu trzymał on napięcia w normach. Ok, czas na kilka słów podsumowania. Zacznę od regulacji napięć. Kompletnie nie mam żadnych uwag, ba mało tego, wyniki wręcz rewelacyjne, bo poniżej 0,5% na każdej z linii. Do tego wysoka sprawność, średnia wyszła mi z wszystkich pomiarów prawie 88%. Fajnie też wypada ta sprawność na niskich obciążeniach przy 50 i 80 W. Wiadomo, jeżeli siedzicie na kompie, nie gracie, a powiedzmy przeglądacie neta, czy też siedzicie i robicie coś w ofisie, no to też to ma znaczenie. Mimo iż przetwornica DC-DC nie jest na osobnej płytce, to nie było problemu z testami crossload, czy to na linii 12 V, czy też na linii 3,3 i 5 V. Oczywiście ten drugi scenariusz no nie będzie w stanie, znaczy nie będziecie w stanie go osiągnąć w normalnym użytkowaniu kompa, no bo wiadoma sprawa, że wszystkie teraz komponenty nowoczesne głównie ciągną z linii 12 V, a delikatnie tylko z tych dwóch pozostałych, czyli 3,3 i 5 V. Co do tętnienia napięć grubo poniżej norm, tutaj ewentualnie mogę delikatnie się doczepić do tej linii 12-woltowej. Tam było 36 mV na pełnym obciążeniu, no ale przypomnę, że tutaj norma maksymalna to 120 mV, także nie ma się czym przejmować. I dla osób, które za chwilkę napiszą w komentarzu, ale to jest dużo, to zerknijcie sobie na testy ostatniego Seasonica PX, którego testowałem. Zerknijcie sobie na Cybernetics, jakie tam były tętnienia, a żebyście nie musieli szukać, to tylko powiem ponad 43 mV. Także te 36 na linii 12 V spoko, na pozostałych liniach przy maksymalnym obciążeniu to było okolice 20, więc jak najbardziej ok. Co do kultury pracy, to to, co mówiłem na początku, producent chwali się na opakowaniu, że zasilacz jest bardzo cichy. Jest to prawdą, ale do obciążenia 50%. Całkiem spoko jest na jeszcze obciążeniu 60%, natomiast później robi się już głośnawo, także z pewnością cichą pracą tego nazwać nie można. I szkoda, że zamiast tego Stratusa Endorfy nie wsadziło tutaj Fluctusa, bo jak widzieliście przy testach Supremo FM6, no ten zasilacz był bardzo cichy. Co do takich ogólnych jeszcze rzeczy, to przyczepię się trochę do okablowania. Tutaj głównie chodzi mi o przewody PCI Express 6 plus 2 pin i zwłaszcza w 650, bo tam macie jeden przewód z dwoma końcówkami. Nie jest to najszczęśliwsze rozwiązanie. Lepiej byłoby, gdyby były dwa osobne przewody z osobnymi końcówkami. W 750 wprawdzie też taki przewód jest, ale macie kolejny z pojedynczą końcówką, także tu problem jest mniejszy, bo mało kart tak naprawdę na rynku ma trzy wejścia 8-pinowe PCI Express. No ale warto o tym wspomnieć. Natomiast plus leci za to, że te przewody PCI Express 5.1, czyli 12 V 2 razy 6 pin są elastyczne, co z pewnością ułatwi ich układanie w obudowie. Pamiętajcie, że tych przewodów zbytnio nie możemy zaginać przy karcie graficznej, bo może to skutkować później niespodzianką w przypadku spalonego GPU. No i też fajnie, że mamy te opaski na tym przewodzie, także będzie go ładnie można wyprofilować i ułożyć w obudowie. Co do ceny, to za 750 przyjdzie Wam zapłacić 315 zeta. Moim zdaniem jak najbardziej ok, aczkolwiek w tym przedziale cenowym no, konkurencja na rynku jest dość spora. Linka do zasilacza macie w opisie tego filmu, także tam Was odsyłam. Jak Wam się podobało, zostawcie łapkę w górę, nie zapomnijcie o dzwoneczku, a gdybyście mieli jakieś pytania jeszcze dodatkowe, to śmiało piszcie w komentarzu, czy też w komentarzach, postaram się na nie odpowiedzieć. Na dzisiaj tyle. Dzięki za uwagę, trzymajcie się, pozdrawiam, cześć.